Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A teraz już nie przedłużając, lecimy. Jest to kolejny odcinek maratonu na moim kanale. Dzisiaj sobie pomówimy o wstępnym kalendarzu Pucharu Świata na sezon 2022-2023. Tak, a więc inauguracja Pucharu Świata odbędzie się dość wcześnie, bo 5 listopada 2022 roku w sobotę w Wiśle o punkcie HS 134. Następny, oczywiście będzie to indywidualny konkurs. Następne 6 listopada 2022, niedziela, Wisła, również konkurs indywidualny. Potem dopiero 26 listopada 2022 roku przeniesiemy się do Ruki. O punkcie HS 144 odbędzie się konkurs 142, odbędzie się konkurs indywidualny. Dzień później również to będzie niedziela, Ruka, HS 142, również konkurs indywidualny. Mamy przerwę tutaj 3 tygodnie spowodowaną tym, no bo ponieważ jest mundial, dlatego też inauguracja będzie wcześniej w Wiśle, właśnie. Początkowo miała być oczywiście w Niżnym Tagile, no ale FIS odrzucił. W sensie na początku przyjął, ale potem odrzucił Rosję. Ciężko stwierdzić dlaczego tak, no ale nie moja w tym sprawa. Następnie przenosimy się 10 grudnia 2022 roku w sobotę w Titisee Neustadt HS 142, konkurs indywidualny. Dzień później niedziela Titisee Neustadt również HS 142 indywidualny. Następnie mamy 17 grudnia 2022, sobota Engelberg HS 140, konkurs indywidualny. Dzień później niedziela Engelberg HS 140, konkurs indywidualny. I 29 grudnia 2022 roku rozpoczynamy turniej czterech skoczni w Oberstdorfie HS 137 i to będzie konkurs też indywidualny. Mamy potem w nowy rok, czyli 1 stycznia 2023 roku w niedzielę w Gapa HS 142, konkurs indywidualny. Przenosimy się potem 4 stycznia 2023 roku, to będzie środa, do Innsbrucka HS 128, konkurs indywidualny. No i na zakończenie w Trzech Króli 6 stycznia 2023 roku, to będzie piątek. To będzie piątek, będzie Bischofshofen HS 142 i to konkurs indywidualny. Także tak to się przedstawia, jeżeli chodzi do turnieju czterech skoczni. Następnie jaki mamy układ? Mamy tak, 14 stycznia 2023 rok, w sobota Zakopane, HS 140, konkurs indywidualny. Następnie mamy dzień później, w niedzielę, Zakopane HS 140, pierwszy w sezonie konkurs drużynowy. Potem mamy Sapporo, czyli 20 stycznia 2023, piątek, HS 137, dzień później również Sapporo, HS 137 i jeszcze dzień później w niedzielę również Sapporo, HS 137. Także tak to wygląda. Ale oczywiście w konkursy Sapporo, no zawsze mogą wrócić obostrzenia, więc może będzie odwołane. Zobaczymy. Ale są wstępnie 3 zaplanowane, zobaczymy. Oto mamy 28 stycznia 2023, to jest sobota, Bad Mitterndorf, pierwsze w tym sezonie loty, HS 235. 29 stycznia 2023 roku, niedziela, Bad Mitterndorf, HS 135, to właśnie będą tutaj loty.
I się przenosimy dalej, gdzie mamy w lutym 3 lutego 2023 roku, w piątek Willingen będzie mixed. Następnie dzień później w sobotę Willingen HS147, konkurs indywidualny. W następny dzień 5 lutego 2023 roku w niedzielę będzie również Willingen na HS147 konkurs indywidualny. Także tak to się przedstawia, jeżeli chodzi o pierwszą część sezonu. Tak z grubsza, bo troszkę jeszcze jest drugiej, ale będzie jeszcze kontynuacja z tego odcinka. Z tego w następnym odcinku będziemy tutaj kontynuować, mówić o tym. Także ja mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jest to drugi dzień maratonu. Zapamiętać, drugi. Jeszcze trochę tego maratonu będzie. Także do zobaczenia jutro. Siemanko, cześć, czołem.